Cześć, mamy kilka dni później. Sorka, że ostatnim razem tak ucięliśmy materiał, ale trochę się działo. W skrócie, kupiliśmy samochód, a dzisiaj jadę go odebrać. Okazało się, że musiałem podjechać hulajnogą, a musiałem podjechać pod panka, którym jadę na dworzec zachodni, ale o tym może za chwilę. W ogóle zapomniałem wam powiedzieć, że dzisiaj wstałem koło czwartej, teraz jest chyba czwarta czterdzieści. No i jadę na wspomniany dworzec zachodni. Szkoda, że panka nie było w mojej okolicy, musiałem ponad kilometr podjechać hulajnogą. A w sumie nie powiedziałem wam, czym będę jechał. Będę jechał Flixbusem. To dlatego, bo udało mi się w niedzielę zakupić bilety za niecałe trzydzieści złotych, a raczej konkretnie jeden bilet dla mnie. No i wydawało mi się to bardzo korzystne, ponieważ koleją było zdecydowanie drożej. Cieszę się, że nie będę musiał przepłacać, więc teraz dojeżdżam sobie zaraz do dworca i widzimy się prawdopodobnie w autobusie. Pankiem już dojechałem pod dworzec zachodni i teraz tam idę. Niby jest tam w środku parking, ale może być gęściej, a tutaj jest zdecydowanie swobodniej. Ale powiem wam, że te panki wcale nie są opłacalne. Zapłaciłem za niego więcej jak za autobus, bo ponad trzydzieści złotych. A jak wspomniałem, autobus kosztować mi będzie dwadzieścia dziewięć. No, no dobra. Mamy siedem minut do odjazdu mojego autobusu, ale niestety jego nie ma. Startuję niby ze stanowiska siódmego, ale jak widzicie, tutaj jest pusto. Niby miałem być piętnaście minut przed odjazdem. No i w sumie by się wszystko zgadzało, ale nie pod ten autobus. Jest już w pół do. Autobus obok odjechał, a mojego dalej nie ma. No i chyba mamy go. Z Rzeszowa udało mi się trafić na autobus numer cztery i praktycznie jestem już przed całym salonem Skody. Jeszcze trochę spaceru mnie czeka, nie wiem, może niecałe pół kilometra i będę. W sumie nawet już widzę stąd tą Skodę, zobaczcie. Po drugiej stronie ulicy są takie zielone maszty Skody. Teraz jeszcze muszę tylko przejść przez ulicę i idziemy. Nie wiem, ile to jest. Z trzysta metrów? Jak widzicie, piękna pogoda na odbiór auta mi się udała, a ja jestem już na miejscu. No dobra, chciałem wam na szybko jeszcze pokazać, co zakupiliśmy. Jak widzicie, za mną jest salon Skody, więc daleko nie odjechałem. Chciałem wam pokazać, jaką mamy furę. To jest Skoda Octavia trójeczka w wersji Scout. Jest minimalnie podwyższona, o jakieś dwa trzy centymetry. Ma silnik jeden osiem cztery na cztery i w nim jest ta mocniejsza skrzynia biegów D S G D Q dwieście pięćdziesiąt. No i w sumie podjechałem tutaj na drugą stronę drogi, ponieważ znajduje się tutaj Auchan, bo jak widzicie mam rezerwę. Zatem podjadę sobie tutaj zatankować, potem jeszcze skoczę coś przegryźć i zbieram się w trasę powrotu do domu.
Dopiero po chwili się zorientowałem, jak ten korek tutaj zamocować. Tutaj jest taki dziubek, który pasuje ten otwór. No, teraz ma to ręce i nogi. Zatem zatankowałem, licznik wyzerowałem, to później jak wrócę do Warszawy, to jeszcze raz się zatankuję i zobaczymy, jakie mamy realne spalanie. Dostałem wiadomość, że punkty mi przepadają na Orlenie, bo ich nie wykorzystuję, więc podjechałem jeszcze zakupić hot doga. No i zjem sobie i zaraz jedziemy w trasę. W sumie może wam pokażę ten samochód jeszcze dookoła, jak wygląda, ponieważ czystszy raczej nie będzie, gdyż deszcze będą, więc pewnie się zaraz ubrudzi, więc takiego ładnego stanu w niedalekim okresie czasu raczej nie będziemy mieli. Możemy teraz na niego popatrzeć. Moim zdaniem dobrze się prezentuje. Jest on ogólnie po pierwszym właścicielu. Ma sto trzydzieści parę tysięcy nalatane. Wydaje się ok. Opony zadbane z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a zimowe z dwa tysiące osiemnastego i też są ok, jeśli chodzi o bieżnik. Wziąłem ze sobą jeszcze kilka gadżetów z poprzedniego samochodu. Tutaj mam gniazdko, więc uruchomię sobie nasz transmitter, ponieważ chyba nie ma tutaj komunikacji po Bluetoothie, jeśli chodzi o muzykę, tak jak w naszym Nissanie. A także uchwyt na telefon, ten nasz magnetyczny, też się tutaj już przyda. O, zobaczcie, jest samochód niewłączony, nie ma zapłonu, a jest prąd w gniazdku zapalniczki. Hmm, słyszałem, że w bezpiecznikach chyba można podłączyć bezpiecznik na dwojaki sposób. No to później w garażu już sobie to zweryfikuję. Jak widać, zasilanie jest stałe na chwilę obecną w zapalniczce, ale widzę jeszcze tutaj port ładowania. To sobie skorzystamy z niego, aby po prostu podłączyć telefon. Wiecie co? W sumie nie wiem, czy tutaj nie ma Bluetootha, bo ja wchodzę w media, to widzę urządzenia Bluetooth, natomiast połączenie przerwane, więc nie wiem jeszcze, jak to sparować, ale później się pobawię. Teraz czas wrócić do domu. No dobra, to już sobie przygotowałem samochód. Trasa powinna zająć mi około cztery godziny. Mamy godzinę czternastą trzynaście, zatem ruszamy. Takiego kadru jeszcze na kanale nie było. Jak widzicie, prowadzę samochód. Kamerkę mam na czole. Może z zewnątrz to dziwnie wygląda, ale może fajnie uda się coś uchwycić. Powiem kilka słów a propos tego samochodu, bo w sumie tylko tak rzuciłem kilka haseł i to wszystko. Jest to Skoda Octavia trójeczka w wersji Scout. W sumie takiej wersji specjalnie nie szukaliśmy, ale taka się trafiła. Przede wszystkim zależało nam na tym, aby był tutaj silnik jeden osiem, który jest po prostu sam w sobie silniejszy niż jeden cztery, które również rozważaliśmy, ale no, ma większą siłę, a przede wszystkim, e, występuje z mocniejszą sk-, skrzynią biegów. To D S G jest to D Q dwieście pięćdziesiąt i ono jest po prostu silniejsze. Jest w stanie znieść większe momenty obrotowe, ma ponoć silniejsze sprzęgła, więc zobaczymy w praktyce, jak to będzie się sprawowało. Ja na chwilę obecną mogę powiedzieć tylko tyle, że to działa bardzo płynnie.
Ale wiecie, mam dopiero kilka kilometrów za sobą, dopiero okaże się, tak jak wspomniałem, jak to będzie się sprawowało. Jako że my lubimy podróżować samochodem i bardzo marzy nam się w końcu własna przyczepka kempingowa, no to wydało nam się po prostu bardziej rozsądny wybór tego silnika. Dodatkowo, jako że mieszkamy w dużym mieście, jest to Warszawa, no to strefy czystego transportu nas nie ominą, a silnik ten ma Euro sześć. Euro sześć w silniku benzynowym spełnia wymagania w dwa tysiące trzydziestym drugim roku, gdyż taka informacja jest zawarta na oficjalnej stronie internetowej o strefie czystego transportu, zatem wydaje nam się, że to jest naprawdę rozsądny wybór. W sumie jednostka jeden cztery również wchodziła w grę, no ale jest sama w sobie słabsza, ma odłączane cylindry, więc no trochę za dużo tego eko udziwnienia. Fajnie, że ten samochód również nie posiada G P F-u, jest jeszcze przed tą erą, a mimo wszystko spełnia normę emisji Euro sześć. A poza tym Octavia sama w sobie, no to jest dość przestrzenna, jest tu dużo miejsca, wydaje się tutaj no komfortowo. No i sam bagażnik jest dość obszerny, a na tym nam zależało, no bo jak wiecie po naszych filmach, nasze podróże wymagają dużej ilości gratów. No a tutaj powinniśmy się pomieścić, więc jestem z tego bardzo zadowolony, że ten samochód wszystkie te aspekty posiada. I do tego, że jest to wersja Scout, to posiada ona podwyższone zawieszenie o jakieś dwa trzy centymetry. Może to nie dużo, ale jeśli zabraknie tych dwóch trzech centymetrów, no to co? Możemy się spotkać z, jakim, z jakimś korzeniem, studzienką, nie wiadomo, no o wszystko można zahaczyć podwoziem, więc może akurat to uratuje. Tak jak wspomniałem, specjalnie takiego modelu nie szukaliśmy, ale jak się taki trafił, no to po prostu super, że tak się stało. Dodatkowo posiada plastikowe, takie grubsze osłony pod silnik, pod skrzynię biegów, ogólnie na podwozie, a także na nadkola i no wzdłuż samochodu. Zresztą widzieliście z zewnątrz, jak to auto wygląda, więc to też dodatkowo chroni przed jakimiś szkodami parkingowymi, obiciami, czy jakimiś zarysowaniami może przez jakieś krzaki. Dużo rzeczy jest po prostu na plus. Zatem wszystkie te dodatkowe kwestie, jakie posiada ta wersja wyposażeniowa Scout, wydają się dla nas po prostu użyteczne. Nie jest to coś, z czego raczej nie będziemy korzystać, ale po prostu powinno się przydać. Jeśli chodzi o ten konkretny egzemplarz, to był po prostu fajnie serwisowany. Oleje były wymieniane co piętnaście tysięcy kilometrów, tak mniej więcej co roku wychodziło. Jeśli chodzi o skrzynię biegów automatyczną, to od samego początku też serwisy były regularne, co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, więc już ma ser-, dwa serwisy olejowe za sobą, więc skrzynia biegów no, powinna dłużej posłużyć przy takiej, przy takiej eksploatacji. A dodatkowo po samych oględzinach samochód po prostu wydaje się, jakby był nowy, jeśli chodzi o wnętrze. Oglądaliśmy świeższe egzemplarze i no po prostu wyglądały gorzej. Zapomniałem wspomnieć, że przy wymianach oleju w skrzyni biegów co sześćdziesiąt tysięcy był również wymieniany olej w Haldexie, który odpowiada za cztery na cztery, więc również teoretycznie jest zadbany.
Czas pokaże, jak to będzie się zachowywało, no ale wstępnie ogólnie samochód jest na plus. Sam w sobie, no głupio by było go nie kupić, tak to powiem. A to wszystko jest zasługa pierwszego właściciela. Ten samochód jest po pierwszym właścicielu. Więcej właścicieli nie posiadał. Jest to samochód krajowy. Zatem kolejne aspekty były za tym, aby po prostu go zakupić. Jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że tuż po zakupie samochodu, jak jeszcze go nie miałem, to dokonałem już kilka zakupów na Allegro, a także z AliExpress. Musiało być coś z AliExpress. A mianowicie zakupiłem felgi stalowe, ponieważ samochód ten posiada już opony zimowe, ale nie chciałem zmieniać ich na te alufelgi, tylko wolałem mieć odrębne koła, w związku z czym zakupiłem felgi stalowe, zakupiłem kołpaki, a także coś, co się znajduje praktycznie w każdym samochodzie Skoda, Volkswagen, Audi, czyli to się nazywa dodatek do płynu chłodniczego silikat. Na zbiorniczku jest taka informacja M I T silikat i oznacza to, że w tym płynie znajduje się taki woreczek, a raczej w zbiorniczku wyrównawczym znajduje się taki woreczek z silikatem. A silikat to jest taki dodatek, który odpowiada za to, aby silnik nie korodował od środka. No i niestety te woreczki potrafią pękać, te granulki przedostają się do układu i zapychają najczęściej nagrzewnicę, ale także wiele innych elementów, a lepiej, żeby jednak silnik miał chłodzenie, no takie jakie powinno być. W związku z czym od razu zakupiłem zamienny silikat. Po powrocie do domu będę musiał jedną z pierwszych czynności zrobić, to trochę odpompować tego płynu ze zbiorniczka, wydostać tego tak zwanego pampersa z silikatem i włożyć ten zastępczy silikat nowy. I później cyklicznie go co kilka lat wymieniać, aby po prostu się nie rozpadł. Wspomniałem jeszcze o zakupie z AliExpress, a konkretnie chodzi o to, że w tym samochodzie jest system start and stop. Mi ten system nie za bardzo odpowiada. Może i są miłośnicy tego, jak dla mnie to więcej przynosi szkód niż pożytku. Postanowiłem coś z tym zrobić, a że nie chcę bawić się w wyprogramowanie tego systemu, bo jak się dowiedziałem, jak to się wyprogramowuje, czyli zadaje się sterownikowi informację, że na zewnątrz musi być określona temperatura i jeśli taka temperatura nie zostanie spełniona, to się po prostu nie włączy. Co za tym idzie, no to jest takie oszukiwanie. Ja wolałem coś innego i na AliExpress znalazłem taki przewód z modułem, który po prostu wpina się w ten guziczek w tym miejscu. On będzie pamiętał po prostu ostatnią zadaną funkcję tego przycisku. Wydaje się to naprawdę fajne. Obecnie po każdym uruchomieniu muszę tutaj naciskać, aby start and stop się wyłączyło. A tak, po zamontowaniu tego modułu, po jednym wciśnięciu wyłączenie start and stop powinno być, powinien temat być zamknięty. Co prawda tam są w sumie kilka trybów tego start and stop, e, jeśli chodzi o ten moduł z AliExpress, aby przy wyłączonym module świeciła na pomarańczowo kontrolka, albo żeby nie świeciła, albo żeby jednak moduł start and stop działał po staremu. Zobaczymy, jak to będzie działało i czy w ogóle będzie działało i czy przyjdzie, ale kosztowało to niecałe sto złotych, a wydaje mi się, że będzie to po prostu wygodne. Na chwilę obecną to wszystko z moich zakupów.
Aczkolwiek Ula jeszcze chciała zakupić nową matę dla Czokusia, ponieważ jak wiecie mamy psa o imieniu Czoko i nasza stara mata po Nissanie już się trochę wysłużyła i chcemy teraz kupić jakąś może jeszcze porządniejszą, ponieważ ta, którą mieliśmy, była dość tania. No niby spełniała swoją funkcję, ale się podarła w kilku miejscach, więc może teraz ta będzie po prostu, jak wspomniałem, trochę lepszej jakości. I na chwilę obecną to tyle, bo olej w silniku został wymieniony w tym roku i ma nalatane pięć i pół tysiąca, więc jeszcze może z pięć tysięcy pojeżdżę na nim i na wiosnę wymienię. No i cóż, zobaczymy, jak się będzie autko sprawowało. Jestem bardzo ciekawy spalania tego silnika, ponieważ no jest to jeden osiem, słyszałem, że on pali dość sporo. Dla porównania Skoda Fabia z jeden sześć, też w automacie, spaliła na tej trasie w drodze powrotnej, w sumie do Rzeszowa i z Rzeszowa do Warszawy, spaliła tyle samo, czyli siedem litrów. No i jestem bardzo ciekawy, jak będzie wyglądało to w Octavii z większym silnikiem, ale tutaj mamy bezpośredni wtrysk, więc może jednak będzie podobne spalanie, a może mniejsze. W sumie mniejsze nie wydaje mi się, bo jak z tego co widzę, obecnie chwilowe spalanie to około ośmiu, więc raczej będzie to wartość bliżej tych ośmiu litrów niż siedmiu, przynajmniej tak mi się wydaje. Ale tak hipotetyzuję. Zaraz się przejedziemy, za kilka godzin zobaczymy, jak to wygląda. Prawdopodobnie widzimy się ze stacji paliw i z informacją, ile ten samochód spalił w rzeczywistości. Obecnie komputer pokazuje, że sześć i cztery litra, ale ile w tym prawdy, no to nie wiem. Chciałem wam tylko powiedzieć, że udało mi się sparować telefon z samochodem, więc jednak jest w nim funkcja Bluetooth i nie trzeba używać tego dodatkowego transmitera. Zatrzymałem się na chwilę na mopie rozprostować się i chciałem wam pokazać, że za to cenię sobie wybór tego samochodu, to że światła dzienne są takie klasyczne, nie LEDowe. Nie ma tego paska LEDowego, w ogóle te reflektory nie są w żadnym stopniu LEDowe. To dobrze, ponieważ no jest mniej, mniejszy koszt w razie awarii. To mi się bardzo podoba. Lubię takie proste rozwiązania. A, jeszcze opony, bo ja mówiłem o oponach, a w sumie nie pokazałem. To już wam pokazuję. Opony z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ładny bieżnik. Wszystkie takie same. Z drugiej strony tak to się prezentuje. Tarcze, klocki, wszystko jest na swoim miejscu. Chyba nie będzie trzeba się interesować przez, no, ładnych kilkadziesiąt tysięcy kilometrów. Dobra, ja jeszcze chwilę się poprostuję i zaraz jadę dalej. Co tu się zadziało? Wszystkie tiry na lewy pas dały. Uuu, koło zerwało. Przednie lewe w tirze. No to trochę lipa, powiem wam. Że takiego tira to raz, dwa zniesie na lewą stronę. Nie widziałem żadnego tam innego samochodu, więc obyło się bez szkód. Trochę na farcie, ale najważniejsze, że się udało. Zatrzymałem się na chwilę w Maku, aby zjeść coś ala obiadowego. Po ruszeniu z Maka tempomat przestał działać.
Zbieg okoliczności, czy my jednak coś z tymi tempomatami mamy? Nie wiem, może coś się przybrudziło z jakichś czujników? Kto wie. No nie za fajnie, ale zobaczymy. To nie jest coś, bez czego się nie da jechać. No dobra, praktycznie dojechałem. Przejechałem trzysta trzydzieści sześć kilometrów i według komputera spalanie to sześć i osiem. Więc chodźmy tankować, zobaczymy, ile jest w rzeczywistości. Jak widzieliście, dwadzieścia dwa siedemdziesiąt dwa litra weszło. Podzielić na trzysta trzydzieści sześć kilometrów, czyli sześć siedemdziesiąt osiem. Czyli co? sześć i osiem można powiedzieć, tak? Bo zobaczcie. trzysta trzydzieści sześć i pokazywał sześć i osiem. Czyli można powiedzieć, idealnie pokazuje komputer Skody. Zatem chciałem tylko powiedzieć, że gdyby nie ten fuck up z tempomatem, to bym powiedział, że to jest naprawdę najlepszy samochód, jakim jeździłem. A tak się składa, że to nasz samochodzik. To ciekawe, co się stało z tym tempomatem. Jedziemy się przejechać, ale przedtem chciałem wam pokazać jeszcze, jakie mamy opony zimowe. Jak widzicie, też ładny bieżnik jest. Jak wspomniałem, one są z osiemnastego roku, więc fajnie. A patrz, co tu jest, tu są jeszcze dywaniki welurowe, nie wiedziałem. No to mamy jeszcze letnie.
Jednak są.
Jedna są, nie było wtedy, kiedy oglądaliśmy, była tylko mata, więc dołożyli.
No nie. Dołożyli.
I tam jeszcze w środku jest ta ramka. Ta naklejka znaczy się.
Mm, to widziałam już.
Nie wiem, czy tam jest, to się wyjmuje z tej tego kartonu, czy to zaplombowane, czy, czy jest zaplombowane, tak że się tego nie wyjmie teraz.
Nie karton zaklejesz.
Da się wysunąć?
Wyjmie się, tak.
No to pokaż od razu, co to jest. Bo w sumie nawet nie otwierałem.
Taka guma jakby.
Mhm, takie gumowe coś jakby. I to jest taki zamysł tutaj, o. Coś takiego. No to się pomyśli, aż tak źle nie wygląda ten zderzak. Może jak kiedyś będzie jakieś pęknięcie, czy coś, to może wtedy się założy. Zobaczcie, kto jest za kierownicą.
Tak, to będzie moja pierwsza przejażdżka. Ciekawe, czy to ogarnę.
<laughs>
No dobra, ruszajmy.
No dobra. Gdzie tu się światełko gasi? Tu.
Czyli to na hamulcu, tak?
Tak. I długo guziczek, no.
I tu.
I już.
Magic.
Bo bez hamulca to się zapłon zrobi.
Czegoś takiego to jeszcze nie miałam. No dobra.
Ściszyć muzykę, wyłączyć też?
No to wyłącz. I co?
No dobra.
Aha, dobra, trzeba zmienić, nie?
Tak. Dalej już wiesz.
Tu się wciska.
Tak, wciska się.
I drive.
I do przodu, tak. No już wiesz, jak w lusterkach widzisz, to możesz jechać. No dobra, to jak wyjedziemy, to, to może pokażemy, bo co tu pokazywać, jak, jak się kręcisz w kółko.
Muszę się przyzwyczaić.
No, no to jak Ula się przyzwyczai, no to zaraz pokażemy Uli wrażenia. Ogień na tłoki rzucamy.
Jak, podoba ci się?
Ale trzeba mocno gaz wcisnąć, żeby jechać.
Tak. No, żeby tak mogę.
Zupełnie inaczej niż w innych samochodach. Tutaj ja tak lekko i mi się wydaje, że on już pojedzie, a tu on w ogóle nie jedzie.
Tak, i o tym ci mówiłem, o tym ci mówiłem, że tak jest. A na sporcie byś miała bardziej, jak ustawisz tryb sportowy silnik, taki jest parametr, chociaż to chodzi o skrzynię biegów, ale tak to nazwali, to, to jest bardziej nerwisty.
No. A ale od czego to jest zależne, że tak trzeba mocno?
No tak go zestroili.
Mhm.
Jak nastawisz tutaj, na, ja ci nastawię teraz na sport, teraz jesteś na sporcie, to już będzie ci na ci to działało.
Mhm.
Już będzie przyciągało biegi tak wyżej, dlatego ludzie chodzą czasem na strojenie skrzyni swojej D S G, aby nie było aż tak wysoko jak w sporcie, ale zarazem, żeby było wyżej jak wiesz, jak w klasycznym, jak na klasycznym nastawieniu.
To akurat mnie zaskoczyło.
No ja ci o tym mówiłem, jak jechałem się przejechać w, w mobile, nie pamiętam jak się nazywa, Mobility? Nie pamiętam, jakiś tam jest jeden, coś takiego podobnego jak Panek, car sharing, chyba mo-, Mobile cztery, nie pamiętam, nie chcę zmyślać. I tam było właśnie Audi A trzy, którym pojeździłem trochę i właśnie zaobserwowałem coś takiego.
Mhm.
No.
No tak to na razie spoko, może nie zanudzajmy.
No, nie zanudzajmy, to jedziemy. Zobaczcie, co odkryłem, co ma ten samochód. Skręcam kierownicą w prawo, a patrzcie na światła. Doświetla się. A w lewo? Doświetla się w lewo, widzicie? Nie wiedziałem, że ma taką opcję jak doświetlanie zakrętów. Cały czas mnie Skoda zaskakuje.